Witam Was, kochani. Co to znaczy uziemianie? Ponieważ taki jest tytuł naszego następnego kursu, czy naszych sesji, które będziemy robić um, od niedzieli. Cały ten miesiąc pracujemy tak naprawdę nad ciałem, nad głębokim wchodzeniem do tego, co nazywa się naszym wnętrzem, ale bardzo komórkowym, a jednocześnie bardzo komórkowym, a jednocześnie bardzo duchowym. I cała przestrzeń, którą, którą odkrywamy od wnętrza, rozświetlamy ją do takiej wibracji, która, która ma być absolutnie wolna od czegoś, co możesz nazwać bólem, lękiem, smutkiem. Jest to związane z pamięcią komórkową, a ta pamięć komórkowa jest związana z, z naszą planetą i z tym, co nasze ciała dźwigają jako pamięć. Dlatego uziemianie jest w tym, co będziemy robić, jest zrozumieniem na jeszcze głębszych poziomach. Co to znaczy połączenie się z tą inną częstotliwością energetyczną Ziemi, która miłuje Ciebie, która wspiera komórki Twojego ciała, aby uwolniły się od tej pamięci. Jest to związane z tym, że musimy poczuć krystaliczność jej, że musimy poczuć tak naprawdę faktycznie miłość, którą ta istota, bo nasza planeta jest istotą kosmiczną, która wibruje miłością, jest w niej tak wiele cudowności. I kiedy nosisz w sobie pamięć tego smutku i pamięć swoich przodków, która nie dopuszczała w ogóle myśli, że tutaj jest dobrze i tak naprawdę nawet wchodząc w medytację uciekamy naszym umysłem z ciała i nie chcemy tutaj być, nie chcemy wiedzieć, co tam się dzieje. No to jest to ten czas, kiedy musimy przypomnieć sobie, że nie, ja chcę tutaj być. Ja chcę wiedzieć, co mogę zrobić, aby pomóc mojemu ciału jeszcze głębiej, jeszcze piękniej zrozumieć, że, że mogę poczuć spokój i miłość wewnątrz mojego ciała i mogę żyć tutaj, w tym spokoju, mimo tego, co się dzieje wokoło, mimo tego, co dzieje się na świecie, mimo tego, co robią inni ludzie wokoło mnie. Ja budzę w sobie od środka mojego wnętrza to, kim ja naprawdę jestem i co ja wybieram dla siebie. To nie są skomplikowane rzeczy wbrew pozorom. Nasze, nasza świadomość się budzi, kiedy zaczynamy naprawdę podejmować decyzję, że tego właśnie chcesz.
Wszystko zaczyna się od decyzji, tego, że chcesz dać sobie nie tylko zrozumienie umysłem, ale odczuwanie tego, co chcesz czuć. Czyli aktywujemy odczuwanie tego, co chcesz czuć. Czyli najpierw staramy się w ogóle wykreować jakiś pomysł na to, że to jednak nie jest okej, co ja czuję i ja już nie chcę żyć w tym bólu. I teraz jak ja chcę poczuć, żeby było inaczej. Czyli szukamy w naszej wyobraźni pewnych rzeczy, które nam pomagają dostosować się energetycznie. To jest, to jest harmonizacja do pewnego rodzaju częstotliwości energetycznej. Kiedy tworzysz inną myśl, kiedy tworzysz inne uczucie, kiedy zaczynasz relaksować się tak głęboko, że pozwalasz tej energii boskiej do bycia wewnątrz, wchłonięcia tego, co jest dostępne jako miłość, co jest dostępne jako światło, co jest dostępne jako światło i krystaliczność planety, która pomaga ci uwolnić z twojego ciała to, co boli, to, co gniecie, to, co jest przytłamszone przez tyle najróżniejszych myśli i informacji, D N A, informacji energetycznych, które nosisz w sobie. Więc rozluźnij się przez chwilkę ze mną, abyś mogła czy mógł podjąć w tym momencie, już chociaż przez te kilka minut, tą decyzję, którą kiedy podejmiesz, ja ją dla ciebie miłuję, aktywuję, podnoszę wraz z tobą, podtrzymuję, aby stała się silniejsza. Ta twoja decyzja daje ci moc. I to ty budzisz w sobie tą moc. A ja jestem dla ciebie tym podpowiadaczem, tą energią, która pomaga ci przeniknąć. Jesteś mocą i jesteś pięknem, sam w sobie, sama w sobie. A to, co robimy, to jest właśnie dostrajanie się do tego, co chcę ci przypomnieć, co chcę cię miłować, co z tobą pracuje jako energia boska w udrażnianiu tego wszystkiego, co nie jest twoją prawdą już, czego już nie chcesz doświadczać, czego już nie chcesz trzymać w swoim ciele. To w twoim oddechu musi być głęboką decyzją, rozluźnieniem, umiłowaniem siebie w najgłębszych przestrzeniach tego, kim jesteś.
Energia miłości Cię miłuje. To jest wibracja boska, która zawsze jest dostępna. Uczysz się podejmować decyzje w swoim sercu, w swoim odczuwaniu, że taka jest coraz bardziej Twoja prawda, że to jest możliwe, aby połączyć się z miłością, która jest wibracją wszędzie. Trzeba ją tylko aktywować i łączyć się również z planetą, która Cię miłuje, jako wibracja jej pięknych, krystalicznych energii. To wszystko jest dla Twojego ciała dostępne. W każdym Twoim oddechu, w każdym Twoim chceniu. Teraz, jeżeli tak wybierzesz, przytulam Cię. Wszystko jest dobrze. Do usłyszenia.